Nie mam wątpliwości, że każde wyróżnienie ze strony naszej krakowskiej Alma Matris liczy się przynajmniej w dwójnasób. Sprawia to jej wielkie dziedzictwo, na które złożyła się mądrość wielu pokoleń uczonych i twórców kultury, które to dziedzictwo stanowi zatem mądrość dojrzałego wieku. Skrzydlate słowa plus ratio quam vis są jako dewiza tej naszej prześwietnej Almae Matris relatywnie młode, ale jako idea mają za sobą również dostojeństwo wieków. Są myślą sprawdzoną, zanim jeszcze narodziły się w Europie uniwersytety. Plus ratio quam vis caeca valere solet. Więcej zwykł znaczyć rozum niż ślepa siła. Tak zapisał w swojej elegii w VI wieku poeta minor, można by powiedzieć, Maximianus. Skoro zwykł znaczyć, jak napisał, musimy to odczytać jako wyraz pewnego doświadczenia, które w wieku infime Latinitatis sięgało łacińskiej starożytności, tej, z której czerpaliśmy, czerpiemy i będziemy czerpać, tej, która znajduje się u korzeni naszej kultury. To dobrze, że te skrzydlate słowa w swojej ideowej wymowie sięgające antyku stały się dewizą naszej Almae Matris. Jest to zresztą nie tylko jakiś imperatyw intelektualny, ale i moralne prawo Skoro doświadczyła bezprecedensowego i bezprzykładnego barbarzyństwa w postaci Sonderaktion Krakau. To dobrze, że nasza Alma Mater, dla której słowa te stały się wielkim przesłaniem i priorytetem, przypomina o ich nośnej treści na co dzień i od święta. Na co dzień tym wszystkim, którzy odwiedzają nasze wspaniałe muzeum uniwersyteckie. Od święta niektórym, ale przez nich szerszym kręgom społecznym. Przyjmuję ten niezwykły medal plus ratio quam vis z pokorą, na jaką zasługuje wszelkie wyróżnienie ze strony naszej Almy Matris i z wdzięcznością, którą trudno wyrazić w słowach. Przyjmuję go zarazem jako zobowiązanie budowania w zakresie, jaki jeszcze jest dla mnie możliwy, takiej świadomości, bynajmniej nieupowszechnionej jeszcze w naszym świecie, że rozum i budowane na racjach rozumowych prawo muszą znajdować się zawsze przed siłą, bo siła fizyczna najczęściej jest ślepa. To owa vis caeca, jak ją określił Maksymianus. Dziękuję bardzo.